Moi drodzy, w tym trzyletnim okresie czasu daliście mi szansę trzykrotnie, abym mógł się dostać do dziekanatu, do Warsaw Shore, do klasztoru zakonnic, lecz dopiero do samorządu udało mi się dostać.
Znam Tomka od paru dobrych lat. Często grywaliśmy różne sporty, bardzo często w snookera. To jest taki typ zwycięzcy, porządny człowiek przede wszystkim. Cieszył się z wygranej jak, jak głupi, ale też i szanował przegranego, to, to trzeba przyznać. Zabawna historia, jak go poznałem, bo to była taka sytuacja, że szedłem ulicą, a on szedł po drugiej stronie. No i pomachał mi, ja jemu, no i tak cześć sobie powiedzieliśmy. Tego samego dnia znalazłem dziesięć złotych na ulicy i wydaje mi się, że to była jego sprawka.
Odpowiedziałem na wiele ważnych pytań. Czy będą godziny dziekańskie dwudziestego drugiego grudnia? Co dzisiaj na obiad? Czy myję głowę mydłem czy szamponem? Przez te trzy lata udzieliłem w telewizji parę wywiadów. Poznałem wielu ciekawych ludzi.
Wracając ostatnio z imprezy, pomyślałem, że warto by zrobić jakieś zakupy na kolację i śniadanie, kiedy okazało się, że nie mam przy sobie żadnych pieniędzy. Na szczęście na drodze spotkałem Tomka, który zrobił dla mnie zakupy. Najbardziej zdziwiłem się, kiedy kasjerka wybiegła za mną, mówiąc, żebym wybrał sobie coś jeszcze, bo okazało się, że ktoś kupił dla mnie cały sklep. Domyśliłem się, że był to Tomek.
Aleją gwiazd, aleją gwiazd biegniemy, Bóg drogę zna pod niebem.
I'm gonna
Aleją gwiazd,
Seven Nation Army couldn't hold.
aleją gwiazd.
They're gonna rip it off.
Głosuj na mnie. Będzie fajnie.